Witam bardzo serdecznie. Jeżeli otwierasz lodówkę i jest ciemno, to pora ją wymienić. Jeżeli ta lodówka to Polar, to Ci pomogę. Zaopatrz się w latarkę, aby sobie poświecić, no bo w lodówce jest ciemno. I musisz mieć mały śrubokręcik, aby tu w tym miejscu po prostu nacisnąć. Bierzemy taki oto cienki śrubokręt i tutaj w to miejsce po prostu bez żadnego problemu naciskamy i hop, wypada ta osłonka. Nic na siłę, nie ma sprawy. Następnie żaróweczka, gwint E14, taka mała, krótka. 15 W. Pamiętaj, wyjmując i wkładając żarówkę, wciśnij ten przycisk, to odłączy napięcie i nie kopnie cię prąd. Wyciągnąłeś żarówkę, wyciągnęłaś, to ją teraz wymień. Kupiona nowa, należy ją po prostu wkręcić. I pamiętaj, wciśnij tam ten przycisk, aby cię nie kopnął prąd. No i teraz puszczamy i patrzymy. Voila! Świeci się. Żarówka wymieniona i z 10 lat z głowy, przynajmniej. Powodzenia, uda Ci się. A jak założyć tą osłonkę, nakieruj, dociśnij i już. Hop. Żadna filozofia. Naprawdę prosto, łatwo. Działa. Na razie.